Cześć! Na początek czołóweczka, czyli witam Cię bardzo serdecznie w moim podcaście i jak zwykle bez zbędnej zwłoki przechodzimy do rzeczy, choć tym razem jeszcze się przedstawię. Nazywam się Małgorzata Majewska-Tomasik, jestem psychoterapeutką i w tym podcaście mówię o rzeczach, które mnie interesują, czyli najczęściej o psychologii. Ale dzisiejszy odcinek. Dzisiejszy odcinek to po pierwsze odcinek, który nagrywam po bardzo długiej przerwie, związanej z tym, że pojawiła się na świecie moja upragniona córeczka, która, mam nadzieję, nigdy nie będzie grzeczną dziewczynką. Ale po drugie, odcinek, który dzisiaj nagrywam, w ogóle będzie inny. Wiem, że to brzmi nieco szumnie mówić, że on będzie inny niż poprzednie, skoro poprzednich było 4 czy 5, nie pamiętam dokładnie. Natomiast on będzie inny, dlatego że spróbuję w nim dokonać niemożliwego. To znaczy spróbuję w nim połączyć dwa światy, którym nie do końca jest ze sobą po drodze, a przynajmniej tak się wydaje, bo ja postaram się pokazać, że właśnie nie, że właśnie one mogą ze sobą współistnieć i że wcale się ze sobą nie kłócą. A te światy to psychologia i Biblia. I dlaczego ja powiedziałam, że nie jest im ze sobą po drodze? Otóż dlatego, że wśród ludzi wierzących, oczywiście nie wszystkich, wiadomo, pokutuje takie przekonanie, że jak ktoś jest wierzący, to nie potrzebuje psychologii, bo właściwie Bóg sam wystarczy. I generalnie tak, to jest prawda, że bycie blisko Boga uzdrawia wiele i naprawdę na wiele w życiu pomaga. Natomiast ja nie wiem, ilu z nas jest za tego ziemskiego życia na tyle blisko Boga, żeby rzeczywiście móc z tego, co On nam ma do zaoferowania, skorzystać tak, żeby nie potrzebować pomocy czy psychologów, czy chociażby lekarzy. No bo przecież Jezus za dni swojego ziemskiego życia uzdrawiał choroby zarówno ciała, jak i psychiki. Więc dlaczego ta narracja dotyczy tylko zdrowia psychicznego, a nie fizycznego, to ja serio nie rozumiem. Ale nie będę się tym tutaj zajmować, bo to jest temat na osobne opowiadanie. Natomiast jeżeli ktoś nie wierzy w Boga, ale wierzy w psychologię, no to tutaj pojawiają się z kolei takie hasła, że religijność to jest właściwie tylko jakaś sublimacja, jakieś opracowanie lęków egzystencjalnych, no a w przypadku wyjątkowo intensywnych doświadczeń duchowych to można by wręcz mówić o objawach psychozy. Oczywiście trochę z przymrużeniem oka, ale tylko trochę. No i dlatego właśnie można mieć takie poczucie, że te światy jakoś się zwalczają, jakoś ze sobą rywalizują. Natomiast no ja mówię temu gromkie nie i zamierzam to dzisiaj, ale też w kilku, mam nadzieję, następnych odcinkach udowodnić.
Zatem dzisiaj mamy odcinek o asertywności. Asertywność w Biblii. To jest w ogóle temat, który myślę i znowu mam nadzieję, że jeszcze się może pojawić w innych odsłonach, trochę ugryziony od nieco innej strony, ale dzisiaj pomówimy sobie o syndromie grzecznej dziewczynki i o tym, co właściwie Biblia mówi na ten temat. I na początek może wyjaśnię, co ja rozumiem przez ten termin grzeczna dziewczynka, choć on się pewnie wydaje zrozumiały i pewnie większość z nas intuicyjnie rozumie go tak, jak powinno, no to jednak mimo wszystko to dookreślę dla większej jasności. Otóż używam tego terminu jako zamiennika dla angielskiego people pleaser, czyli takiej osoby, najczęściej jest to kobieta, co wynika z pewnych uwarunkowań kulturowych, ale o tym też nie dzisiaj. Aczkolwiek to może być też mężczyzna, na co znajdziemy dowód w dzisiejszym odcinku, jak najbardziej, ale tak jak mówię, w większości problem dotyczy kobiet. Więc jest to taka osoba, która przedkłada cudze potrzeby i oczekiwania ponad własne, tak już najprościej mówiąc, dlatego, że liczy na to, i to jest słowo klucz, ona liczy na to, że dzięki temu uniknie odrzucenia, konfliktu, albo że dzięki temu poczuje się wartościowa. I to właśnie będziemy rozumieć przez grzeczną dziewczynkę. I to nie jest tylko jakiś kulturowy archetyp, bo to jest naprawdę realny schemat zachowania, postępowania, który zatruwa codzienność bardzo wielu kobiet. Czasami oczywiście on ma różne oblicza, tak? Czasami jest, nie wiem, ubrany w szpilki, garnitur i perfekcjonizm, a innym razem w pokorę i taką postawę, ale co tam ja, ale daj spokój, mną się nie przejmuj, o mnie nie rozmawiajmy. Takie umniejszanie sobie. I właśnie, w ogóle skąd tytuł dzisiejszego odcinka, tak? I ten tytuł brzmi Grzeczne dziewczynki nie idą do nieba. Oczywiście jest to pewna moja gra świadomie nawiązana z hasłem, że grzeczne dziewczynki idą do nieba, a nie grzeczne tam, gdzie chcą. Natomiast ja tutaj właśnie chcę pokazać, że one do nieba nie idą. Ale w ogóle dlaczego to hasło się pojawiło, nie? Skąd to skojarzenie z dziewczynkami grzecznymi i niebem? Dlatego, że to bycie grzeczną dziewczynką trochę nam się zlewa z byciem dobrym człowiekiem. Tak, w ogóle wiele z nas, właśnie grzecznych dziewczynek, żyje trochę tak, jakby bilet do nieba, jakbyśmy ten bilet do nieba miały zdobyć poprzez to, że nie wiem, dygniemy i powiemy dzień dobry, albo przez to, że nie wiem, nigdy nie będziemy robić nikomu kłopotu, nie będziemy nikomu odmawiać, będziemy zarządzać po prostu wszystkim, domem, emocjami, światem, tak, żeby nigdy nikomu nie było niewygodnie. Oczywiście nikomu oprócz nas samych.
No i to bycie grzeczną dziewczynką wydaje się takie z pozoru szlachetne, takie dobre, właśnie jak bycie dobrym człowiekiem. Bo skoro to jest osoba taka bardzo ugodowa, zorientowana na innych, no empatyczna, altruistyczna, pomocna, do rany przyłóż, no to rzeczywiście tutaj nasuwa się to skojarzenie z byciem dobrym człowiekiem. No a skoro tak, no to można powiedzieć, że to jakby tranzyt do nieba jest zapewniony. Tutaj jeszcze jedna uwaga, bo oczywiście w tym <laughs> pójściu do nieba nie chodzi o to, czy bycie grzeczną dziewczynką zapewnia zbawienie, czy nie, tylko bardziej chodzi o to, czy ta postawa jako taka jest w cudzysłowie święta, czy niekoniecznie. No ale właśnie, żeby w ogóle jakoś się z tym zmierzyć, to muszę sięgnąć najpierw do Ewangelii Łukasza, do znanej, myślę, większości z nas historii o Marcie i Marii. Pozwólcie, że przeczytam. Jezus przyszedł do jednej wsi. Tam pewna niewiasta imieniem Marta przyjęła go w swoim domu. Miała ona siostrę imieniem Maria, która usiadłszy u nóg Pana, słuchała jego słowa. Marta zaś uwijała się koło rozmaitych posług, a stanąwszy przy nim rzekła: Panie, czy ci to obojętne, że moja siostra zostawiła mnie samą przy usługiwaniu? Powiedz jej, żeby mi pomogła. A Pan jej odpowiedział: Marto, Marto, martwisz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało albo tylko jednego. Maria obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. I co nam się tutaj pokazuje? Jak jest naprawdę? Co naprawdę widzimy w tej przypowieści? Mamy Martę, która co robi? No ona uwija się wokół rozmaitych posług, tak? Widać też, że jest tym jakoś zmęczona. Więc można powiedzieć, że ta Marta się w cudzysłowie zarzyna, przepraszam, z braku lepszego słowa muszę tego użyć, bo tutaj żadne inne nie jest takie dobre. Urabia się po łokcie, może wypruwa sobie żyły, żeby tego Pana Jezusa podjąć, żeby go jakoś ugościć, żeby go nakarmić, chociaż, i to jest bardzo ważne, nikt z obecnych od niej tego nie oczekuje, bo tam w Ewangelii nie jest napisane, że Jezus zatrzymał się u Marty i powiedział: zrób mi jeść albo ugość mnie. To była rodzina, z którą Jezus się przyjaźnił, więc on tam po prostu poszedł w odwiedziny do ludzi, których lubił i niekoniecznie szedł się tam najeść. Więc Marta robi coś, co w jej przekonaniu trzeba zrobić, ale rozwój wypadków pokazuje nam, że ona niekoniecznie chce to robić. Robi to dlatego, no, że właśnie jest tą grzeczną dziewczynką, czyli dlatego, że ona już jest nauczona, że tego się od niej oczekuje i jednocześnie nie czuje w sobie takiej wewnętrznej wolności, że ona mogłaby tego nie robić.
I jaki jest tego efekt? No, Marta jest wściekła. I jest wściekła zarówno na Jezusa, jak i na Marię. Przy czym jej wściekłość na Marię jest tak duża, że nawet się do niej nie zwraca. Można powiedzieć, że ona w pewnym sensie tę Marię anihiluje, że ona jest tak wściekła, że już jakby zaprzecza istnieniu tej Marii. Tak jakby w ogóle już ją zniszczyła w swoim przeżyciu, w swoim wyobrażeniu i w związku z tym w ogóle się do niej nie kieruje. Oczywiście mówimy tutaj o czasach biblijnych, więc możemy to też rozumieć w taki sposób, że Marta nie czuje w sobie jakiegoś takiego sprawstwa i w związku z tym szuka poparcia mężczyzny. Można to tak rozumieć, tak? I dlatego mówi do Jezusa, żeby to on stanął w jej obronie. Ale też no widać, że jest na niego zła, tak? Że na niego też jest zła, bo ona mówi do niego z taką pretensją. Natomiast co robi Jezus? Chociaż oczywiście podchodzi do Marty z miłością, bo to Jezus, to wskazuje, że postawa Marii jest lepsza. No i zastanówmy się, dlaczego. I żeby odpowiedzieć na to pytanie, to przyjrzyjmy się, co jest w emocjach Marty, a co jest w emocjach Marii. No Marta jest wściekła, to już powiedzieliśmy. I wyraźnie widać, że to, co robi, czyli to właśnie uwijanie się wokół różnych posług, że ona tego nie robi w poczuciu wewnętrznej wolności. Ona się czuje do tego jakoś przymuszona. Przez jakąś konwencję, przez jakąś tradycję, przez być może własne wychowanie. Natomiast tam nie ma takiej jej autonomicznej decyzyjności. Ba! Pewnie tym, czego Marta by chciała, jest właśnie dokładnie to, co robi Maria. Czyli chciałaby sobie posiedzieć z Jezusem i pogadać, ale absolutnie nie daje sobie na to przyzwolenia i przez to czuje się ofiarą całej sytuacji. Skąd to wnoszę, że czuje się ofiarą? No właśnie stąd, że ona idzie do Jezusa, żeby ją obronił, czyli widać, że ona czuje się bezwolną ofiarą. Bo jeżeli ja sama wybieram jakąś sytuację, czy z pełną świadomością tego, co robię i w pełnej wolności, to nie czuję się ofiarą, bo skoro coś wybrałam, to wiem też, że mogę to zmienić. Mam ruch, mam sprawczość. Ale jeśli po prostu budzę się w jakiejś roli, tak jak właśnie Marta, która po prostu była kobietą i po prostu wzięła na siebie obowiązki, które kultura jej przypisała, no to wtedy czuję się jak ktoś, kto nie ma wyboru. Czuję się wtedy bezwolna, jakoś uwięziona w tym, co na mnie przyszło, co na mnie spadło, co jakoś pochodzi z zewnątrz. No i wtedy właśnie łatwo popaść w takie poczucie krzywdy, ale też w takie oczekiwanie, że ratunek musi przyjść z zewnątrz, bo ja sama nic nie mogę.
I dlatego właśnie Marta idzie do Jezusa, żeby jej pomógł. Ale zwróćmy uwagę, on ma jej pomóc nie w takim sensie, że ona mówi: Jezu, wyrwij mnie z tego, bo ja chcę żyć w wolności i chcę robić to, co mnie w tym momencie karmi, chciałabym Cię posłuchać, ale muszę Ci gotować, ratuj. Nie. Ona tak nie mówi. Ona mówi tak. Oczywiście <laughs> nie mówi tego tymi słowami, natomiast pod tym, co mówi, można się domyślać, że jest coś takiego. Jezu, spraw, żeby Maria miała tak samo przekichane jak ja. Czyli zmuś ją do tego, żeby ona też polazła do tej kuchni i siedziała tam tak jak ja. Czyli Marta nie prosi, zrzuć ze mnie ten ciężar, jakkolwiek go sobie tutaj zinterpretujemy, ten ciężar bycia kobietą, bycia gospodynią, niesłuchania siebie, tylko mówi, niech ona też go dźwiga. I to również pokazuje mentalność ofiary, która nie wierzy w to, że może żyć inaczej, tak? Ona nie wierzy w to, że mogłaby żyć w takiej wolności jak Maria, więc niech chociaż Maria nie kłuje jej w oczy tym, jak sama żyje, więc niech też żyje pod brzemieniem obowiązków, tak jak ona. Co natomiast mamy w emocjach Marii? No, tego nie wiemy na pewno, bo Maria się w tym fragmencie nie odzywa, ale zakładając, że to ona właśnie realizuje pragnienia swojego serca, możemy wnioskować, że czuje po prostu radość, tak? Radość zrobienia tego, czego pragnie, ale też oczywiście radość z bycia blisko z drugim człowiekiem, no i jednocześnie z Bogiem, bo <laughs> przypominam, mówimy o Panu Jezusie. A czego oczekiwał Jezus w całej tej sytuacji? To jest też tutaj ważne pytanie, bo Marta tutaj w cudzysłowie poświęciła się dla Jezusa, chcąc w jej przekonaniu zaspokoić jego oczekiwania, które prawdopodobnie sama sobie dopowiedziała, a w rzeczywistości ona mogła w ogóle nie dostrzec jego prawdziwych oczekiwań. Bo skoro Jezus powiedział, że to Maria wybrała lepszą cząstkę, czyli Maria, która siedziała u jego stóp i go słuchała, to najwyraźniej nie zależało mu na tym, żeby mu ktoś usługiwał. Czyli niekoniecznie przyszedł tam po jedzenie, przyszedł po spotkanie. Chciał bliskości, rozmowy, obecności, a nie tego, żeby mu perfekcyjnie zastawić stół. I to też nam pokazuje coś bardzo ważnego o postawie grzecznej dziewczynki. Że ta grzeczna dziewczynka, ona nie pyta, czego ktoś naprawdę potrzebuje. Ona zgaduje. Ona z góry zakłada, czego się od niej chce i od razu stara się to dać, zanim ktokolwiek zdąży poprosić, żeby nie zawieść, nie podpaść, nie odstawać. Tak bardzo chce być taka, jak trzeba, że traci z oczu to, co jest naprawdę ważne tu i teraz. Bo Marta, ona była w tu i teraz, ona była w chwili, była przy Jezusie, patrzyła na Niego, słuchała, czuła Jakby widziała i czuła to, czego on naprawdę potrzebuje. I widziała, że nie chodzi mu o gościnę, tylko o obecność, o bliskość, o rozmowę. I nie próbowała też jakby w tej swojej postawie spełniać żadnych domniemanych oczekiwań. Nie robiła tego, co trzeba. Po prostu była z nim. Natomiast Marta zrobiła to, co się robi, to, co wypada. Dostosowała się do obowiązku, weszła w rolę zamiast w relację. I dlatego była sfrustrowana. Bo obowiązek, który nie wypływa z serca, tak? Czyli jakby ja nie robię czegoś, bo serce mi dyktuje, że to jest dobre i że ja tego chcę. Chcę tego, bo jest to dobre. Tylko obowiązek, który wypływa z powinności, czyli robię to, bo muszę, a nie dlatego, że chcę, taka postawa prędzej czy później rodzi gniew. Tyle o Marcie i o Marii. Ale tak jak powiedziałam chwilę temu, bycie grzeczną dziewczynką nie jest zarezerwowane wyłącznie dla kobiet. W przypowieści o synu marnotrawnym mamy jej męski odpowiednik, czyli starszego brata. Tego, który został, nic nie roztrwonił, był lojalny i bezproblemowy. A jednak, gdy młodszy brat wraca i zostaje przyjęty przez ojca z otwartymi ramionami, starszy brat wpada w furię. Przypomnę kontekst, który oczywiście jest pewnie wszystkim znany. Syn marnotrawny, czyli ten, który dostał od ojca połowę majątku, wszystko roztrwonił z nierządnicami, po czym skruszony wrócił do ojca, bo już po prostu nie miał za co żyć, nie miał co jeść i wrócił z taką nadzieją, że będzie mógł chociaż u tego ojca być niewolnikiem czy służącym i wtedy się jakoś utrzymać dzięki temu. No więc wraca do tego ojca, a ojciec cieszy się na jego widok i absolutnie nie pozwala mu być niewolnikiem czy służącym, tylko przyjmuje go z powrotem w tę jego synowską godność. Co więcej, wyprawia na jego cześć przyjęcie. No generalnie bardzo się cieszy z powrotu tego syna. No i Ewangelia mówi tak, że starszy syn, kiedy wracał, no prawdopodobnie z pola czy od jakichś prac, był już blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. I teraz cytuję Ewangelię. Zawołał więc jednego ze sług i zapytał, co się dzieje. Ten mu odpowiedział: no wrócił twój brat. Gdy twój ojciec zobaczył, że jest cały i zdrowy, zarżnął tuczne ciele. Na to on się rozgniewał i nie chciał wejść do środka. Wtedy wyszedł jego ojciec i zaczął go prosić, żeby wszedł. On jednak powiedział: tyle lat służyłem ci jak niewolnik i ani razu ci się nie sprzeciwiłem, a mimo to nigdy nie dałeś mi choćby koźlęcia, żebym ucztował z przyjaciółmi. Ale gdy tylko przybył ten twój syn, który przepuścił cały majątek z prostytutkami, zarżnąłeś dla niego tuczne ciele. Koniec cytatu. No tu też aż kipi od emocji. Co widzimy? Mamy tego starszego syna, który, no właśnie, on nam ucieleśnia postać grzecznej dziewczynki. Czyli jest przy ojcu, spełnia wszystkie oczekiwania tego ojca, Przy czym my tak naprawdę nie wiemy, jakie są oczekiwania tego ojca. Ewangelia tutaj o tym nie mówi, ona tego nie precyzuje, jakie ojciec ma oczekiwania. Czyli znowu może być tak, że ten starszy syn jakoś spróbował zgadnąć, czego ten ojciec od niego chce, albo czego kultura od niego chce. I jakoś się dostosować do tego, licząc na jakąś nagrodę. I tenże starszy syn, ten, który został, nie zbuntował się, był wierny, pracowity, grzeczny, whatever, nagle wybucha, bo ojciec urządza ucztę na cześć młodszego brata, który roztrwonił cały majątek, prowadził się jak chciał, Biblia mówi wprost, z prostytutkami, a teraz wraca z pustymi rękami, jak gdyby nigdy nic i dostaje wszystko. No i starszy brat jest wściekły. Ale dlaczego tak naprawdę? Ja bym powiedziała, że on jest wściekły dlatego, że on zawarł z ojcem pewną niejawną umowę. Nigdy tej umowy nie wypowiedział na głos, ale jej sens był dosyć prosty. Czyli <clears throat> ja będę grzeczny, będę się, znowu to słowo, zarzynał w tym gospodarstwie. Nie wyjadę, nie roztrwonię, nie zawiodę, ale ty, ojcze, doceń mnie za to. Doceń się i domyśl, ile mnie to kosztuje. Tyle, że ojciec o żadnej takiej umowie nie wiedział. Niczego nie obiecywał, nie stawiał warunków, nie żądał poświęcenia. Starszy syn sam sobie wymyślił, co powinien robić, a potem się obraził, że to nie zadziałało. Czyli mamy taką sytuację, w której ktoś robi różne dobre rzeczy. Pomaga ojcu, pracuje, jest lojalny, odpowiedzialny. Bo te rzeczy są obiektywnie dobre. I one znowu mogłyby wynikać na przykład z dobrego serca, tak? Czyli z tego, że ten starszy syn ma dobre serce i po prostu to robi, bo pragnie dobra. Tylko że tutaj widać, że one nie wynikają z dobrego serca, tylko wynikają z pewnej kalkulacji. Bo w tym sercu nie ma radości, jak widać. Nie ma wolności. Jest kalkulacja, jest rachunek. Zrobię wszystko, co trzeba, ale w zamian zobacz mnie, doceń mnie. Nadaj mi jakąś wartość, której sam w sobie nie widzę, więc muszę na nią zapracować i zobaczyć ją dopiero w Twoich oczach. To nie jest dobro płynące z potrzeby serca. To jest inwestycja. Tylko że inwestycja, w której nie mamy żadnej gwarancji zwrotu. A więc prędzej czy później musi się skończyć frustracją, poczuciem krzywdy, też takim poczuciem bycia oszukanym, bo przecież miało być inaczej, tak? Ja miałam za to wszystko, za to całe swoje cierpienie, za to całe swoje poświęcenie, za to odejmowanie sobie od ust różnych metaforycznych, smacznych kąsków pod tytułem radość życia. Ja miałam za to zostać tak wspaniale nagrodzona i nie zostałam. Ja się nie spotkałam z tym, żeby ktoś wcześniej interpretował ten fragment w ten sposób, więc oczywiście nie mam imprimatur na to i bardzo proszę, żebyśmy tutaj wszyscy mieli na uwadze to, że mówię to z perspektywy psychologa i traktuję tutaj Biblię nie tyle jako tekst święty, co po prostu jako tekst kultury.
Ale też nie mówię o tym po to, żeby sobie przypinać jakieś medale, czy robić z siebie, nie wiem, odkrywcę jakichś nieznanych znaczeń. Ale no właśnie, po prostu patrzę na tę historię z perspektywy psychoterapeuty, no i siłą rzeczy widzę w niej pewne mechanizmy, które no znam, tak, z gabinetu, z pracy. Bo ta przypowieść, ten fragment z Biblii, on bardzo wyraźnie pokazuje coś, o czym w psychologii mówi się coraz więcej, czyli jak ważne jest mówienie o swoich potrzebach. Jak bardzo kluczowa, także jak się okazuje w kontekście biblijnym, jest postawa asertywna. Biblia nigdzie nie mówi, że masz robić coś wbrew sobie, wbrew swojemu sercu, tylko po to, żeby zasłużyć na coś. Nigdzie nie znajdziemy tam instrukcji poświęcaj się i zarzynaj, to zostaniesz wynagrodzona. Bóg nie oczekuje od nas, że będziemy grzeczni w nadziei na nagrodę, no bo to nie jest miłość. To jest transakcja, a relacja z Bogiem, jak każda zdrowa relacja, nie opiera się na handlu. Dlatego tak ważna jest asertywność, bo tylko ona ma szansę sprawić, że nie odłoży się w nas ten właśnie cały ukryty żal, niewyrażona złość, to poczucie bycia wykorzystanym, ten taki wewnętrzny kwas, który powoli nas zatruwa. Oczywiście asertywność nie gwarantuje szczęścia. To nie jest jakieś magiczne zaklęcie, magiczna formuła, ale daje przestrzeń naprawdę i na wybór, a to jest naprawdę bardzo dużo. Dlaczego w ogóle o tym dziś mówię? No, dlatego, że znam bardzo wiele osób, zdążyłam poznać w swojej pracy, bardzo wiele kobiet, które tkwią w roli grzecznej dziewczynki i które w związku z tym też żyją w takim wielkim nieporozumieniu, bo myślą, że to jest coś dobrego, że ta uległość, to takie zapracowywanie się, też zapracowywanie na coś, nie zawracanie nikomu głowy, to jest dowód na ich dobroć. A jeżeli jeszcze grzeczna dziewczynka jest wierząca, to sprawa robi się jeszcze trudniejsza, bo wtedy w głowie takiej dziewczynki stawianie siebie na pierwszym miejscu, czy nawet może nie na pierwszym miejscu, ale w ogóle to stanie w tej postawie asertywnej, no to już się zdaje niemal grzechem, egoizmem, pychą, czymś, czego absolutnie nie wolno. A tutaj Pismo Święte mówi tak, zobacz, zobacz, do czego to prowadzi. Jeżeli stawiasz się nie na pierwszym miejscu, tylko na drugim albo 15., ale robisz to z przymusu, nawet jeżeli jest to przymus wyłącznie twój wewnętrzny, już nawet nie zewnętrzny, i robisz to po to, żeby coś sobie w ten sposób ugrać, coś w ten sposób zyskać, to to prowadzi do katastrofy, a nie do świętości. To prowadzi do zatrucia. Ty się wtedy jakoś psujesz od środka, w pewnym sensie rozkłada cię ten twój niewypowiedziany, oczywiście do czasu, tłumiony gniew, żal i to rozczarowanie, że nikt cię z tej postawy nie uratował i że nikt nie docenił tego, jak bardzo ty się poświęcasz.
Jeżeli nie jesteś na pierwszym miejscu w swoim własnym życiu i nie dlatego, że chcesz kochać i stawiasz kogoś na pierwszym miejscu, tylko dlatego, że boisz się odmówić, to to nie jest cnota. To jest strategia przetrwania. Jeżeli robisz coś nie z wolności i z miłości, ale z lęku, przed gniewem, przed odrzuceniem, przed samotnością, to to nie jest dobroć, to jest kalkulacja. Tymczasem nikt nie chce, żebyś się poświęcała czy poświęcał. Naprawdę nikt. Nikt, kto ci dobrze życzy, już z pewnością, a zakładamy, że kimś takim jest Pan Bóg, tak? Więc nikt, kto ci dobrze życzy, nie chce, żebyś się poświęcała, a na pewno nie z takiej motywacji. Dlaczego? Dlatego, że dla Pana Boga najważniejsza jest nasza wolność. To jest ten Jego najważniejszy dar dla nas. A grzeczna dziewczynka nie korzysta ze swojej wolności. Ona w ogóle nie czuje, że ją ma. I dlatego bycie grzeczną dziewczynką nie jest tożsame z byciem dobrym człowiekiem. Bo bycie dobrym człowiekiem, jeżeli można pokusić się o taką definicję, to spragnienie dobra z potrzeby serca. Czyli masz serce, które pragnie dobra, bo widzi w tym dobru wartość i chce, żeby tego dobra było jak najwięcej, żeby je mnożyć. Cieszy cię po prostu tworzenie dobra. Cieszy cię dobro jako takie. Dobroć wypływa z serca, które chce dobra. Dobro wtedy raduje, daje poczucie sensu. Grzeczność natomiast wypływa z lęku. Z potrzeby uniknięcia przykrości, konfliktu, gniewu, czyjejś dezaprobaty albo z chęci zasłużenia na nagrodę. To oczywiście nie jest złe samo w sobie, jasne. Każdy z nas chce być doceniony, a też każdy z nas chce unikać dla siebie jakichś przykrych rzeczy. Tylko że nie na tym polega szlachetność ani świętość, nie? Więc postawienie sprawy w ten sposób, mam nadzieję, odziera, dzięki Bogu, postawę grzecznej dziewczynki z tego nimbu nie wiadomo jakiej szlachetności. Tam nie ma nic szlachetnego, naprawdę, tam jest prosta kalkulacja. Robię to po to, żeby siebie przed czymś ochronić albo żeby sobie coś dać. I nawet jeżeli z zewnątrz wygląda na to na dobro, to w środku jest pustka. Rozżalenie, zmęczenie, żal, którego nikt nie zauważa. Bo dobry człowiek działa z potrzeby serca i to go napełnia, a grzeczna dziewczynka działa z potrzeby kontroli i to ją wyczerpuje, to ją drenuje. I ona tak działa nie dlatego, że nie ma innych pragnień, tak? Nie dlatego, że ona nie ma innych potrzeb serca, z których mogłaby działać. Tylko dlatego, że wolność, której naprawdę chce, wydaje jej się zbyt ryzykowna, zakazana, niedostępna, trudna do pomyślenia, tak jak dla Marty, tak? Dlatego właśnie Marta, to co powiedzieliśmy wcześniej, ona nie prosiła, chcę żyć tak jak Maria, tylko poprosiła, niech Maria żyje tak jak ja. Więc sięga po to, co wydaje się dostępne, tak? Wolność jest niedostępna, więc chociaż sięgnę po uniknięcie kary, albo chociaż po okazjonalne pochwały.
I pytanie, które na koniec chcę tutaj zadać, jest takie, czy to naprawdę Ci wystarczy, grzeczna dziewczynko? Czy naprawdę warto tak żyć dla takiej nagrody? Nagrody w cudzysłowie. No i tutaj każda grzeczna dziewczynka musi odpowiedzieć sobie na to pytanie sama. Natomiast ja się tutaj zatrzymuję. Jeżeli ten odcinek Cię poruszył, jeżeli Ci się podobał, zostaw po sobie ślad. A jeżeli chcesz głębiej wejść w temat asertywności i syndromu grzecznej dziewczynki, no to zapraszam Cię serdecznie do drugiej edycji mojego programu Droga do siebie. Linki, szczegóły znajdziesz w opisie. Dziękuję, że byłaś, dziękuję, że byłeś i mam ogromną nadzieję, że do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!